Brother M F C dziewięćdziesiąt osiem czterdzieści C D W to laserowa drukarka, kopiarka i skaner z funkcją faksu w ramach jednego urządzenia. Jest to doskonałe rozwiązanie dla firm, zapewnia wysoką jakość i dużą wydajność. Drukuje do dwudziestu stron w kolorze na minutę przy rozdzielczości tysiąc dwieście na sześćset D P I. Jego podajnik mieści dwieście pięćdziesiąt kartek formatu A cztery. Urządzenie wielofunkcyjne Brother standardowo wyposażone jest w automatyczny dupleks, co pozwala na zmniejszenie zużycia papieru. Działa w sieci przewodowej i bezprzewodowej, dzięki temu pasuje do każdego nowoczesnego biura. Funkcja druku bezpośredniego daje możliwość drukowania dokumentów bez włączania komputera. Urządzenie Brother M F C dziewięćdziesiąt osiem czterdzieści C D W wyposażono w złącza Ethernet oraz U S B dwa zero Full Speed. Jego masa netto to trzydzieści osiem kilogramów. Warto zaznaczyć, że eksploatacja tego urządzenia wielofunkcyjnego jest bardzo tania. Firma Brother udziela na nie dwudziestoczteromiesięcznej gwarancji. Więcej informacji znajdziecie w naszym sklepie komputronik kropka p l.